Zmiluj się nad nami! Zmiluj się nad Rzeczypospolitą! Nie czyń tego!
Nie błagajcie go! To zdrajca! Bodaj skonał w rozpaczy, bodaj ród twój wygasł, bodaj diabeł duszę z ciebie wywlókł, zdrajco! Zdrajco! Po trzykroć zdrajco! Zdrajca!
Ta parafraza sceny z potopu nie jest niestety żadnym przerysowaniem. Donald Tusk na przestrzeni ostatnich czterech tygodni podjął decyzje, które w tak potężny sposób uderzają w potencjał rozwojowy Polski, naszą pozycję na ekonomicznej mapie Europy oraz kapitał bezpieczeństwa naszego kraju, że przewyższa to wszelkie szkody, jakie ten człowiek wyrządził Polsce na przestrzeni całej swojej kariery politycznej. Wiem, że trudno w to uwierzyć, ale niech na początek przemówi do Państwa jedna informacja. Do dwunastego września przez Polskę zmierzało dziewięćdziesiąt procent transportów kolejowych wysyłanych z Chin do całej Europy i z dnia na dzień ten wskaźnik spadł niemal do zera. O bulwersujących kulisach oraz wstrząsających konsekwencjach decyzji podjętych przez Tuska, a zrealizowanych przez jego dwóch ministrów, przede wszystkim Sikorskiego, ale od strony technicznej także Kierwińskiego, już za chwilę. Ponadto powiemy o oskarżeniu wysuniętym wobec Tuska przez węgierski rząd, że rzekomo wspiera on terroryzm. Tomasz Gdula, zapraszam na program Polskość to normalność. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a, na kanale, wokół którego zgromadziło się już ponad dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy polskich patriotów. Nieustająco proszę, by wszyscy, którzy patriotami się czują, dla których sprawy naszej ojczyzny są ważne, a wspaniała kultura oraz przebogata historia naszego narodu stanowi dla nich naturalne źródło tożsamości, dumy i inspiracji, by łaskawie dołączali do naszego grona. Dzięki temu niezależne komentarze, wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia, które są misją i jedynym celem tego kanału, docierają do szerszego grona odbiorców. Premier Donald Tusk to człowiek, który szkodzi Polsce od ponad trzydziestu lat. Stał na czele Kongresu Liberalno-Demokratycznego, gdy niechlubnej pamięci minister przekształceń własnościowych Janusz Lewandowski realizował grabieżczą i złodziejską prywatyzację. Później już jako premier kłaniał się Putinowi, oddawał nasze bezpieczeństwo i interesy na pastwę rosyjsko-niemieckiego paktu wymierzonego w całą Europę Środkowo-Wschodnią, ograbiał nasze konta emerytalne, podnosił wiek emerytalny, doprowadzał do rozpaczy polskich przedsiębiorców budujących autostrady.
I nie zostało mi w tej chwili nic! Co ja mam do domu wrócić teraz żonie mojej dzieciom? Pytam się was, posłowie, panowie!
Co ja mam wrócić powiedzieć w domu żonie, dzieciom?
Lista win Tuska jest długa i nie starczyłoby tego programu, by je wyliczyć, ale to, co zrobił na przestrzeni ostatnich czterech tygodni, przebija niestety wszystko. dwunastego września rząd podjął niespodziewaną decyzję o zamknięciu granicy Polski z Białorusią. Po wschodniej stronie pozostało ponad tysiąc tirów, w większości należących do polskich przewoźników, rodzinnych firm, które nie mogły nie tylko dostarczyć towarów na czas, co naraziło je na płacenie kar umownych wobec kontrahentów. Co gorsza, nie mogły także realizować kolejnych zleceń, gdyż ich auta, czyli narzędzia pracy, zostały uwięzione na terenie Białorusi. Choć to niezwykle bolesne dla setek polskich firm, to jest jedynie ułamkiem szkód, jakie decyzja o zamknięciu granicy polsko-białoruskiej wyrządziła naszemu krajowi. Wszystko dlatego, że do września przez polsko-białoruską granicę, głównie przejście w Małaszewiczach, transportowanych było dziewięćdziesiąt procent towarów wysyłanych z Chin do Europy. Przedstawiciele państwa środka próbowali ratować sytuację, dlatego już trzy dni po zamknięciu polsko-białoruskiej granicy, piętnastego września do Warszawy przybył minister spraw zagranicznych Chińskiej Republiki Ludowej Wang Yi i spotkał się z Radosławem Sikorskim. Szczegółów rozmów nie znamy, ale wiele wskazuje, że Sikorski zachował się wobec chińskiego gościa impertynencko i stwierdził, że kooperacja z jego państwem nie ma dla Polski żadnego znaczenia. Pośrednim dowodem, że tak właśnie było, jest fakt, że po spotkaniu nie wydano wspólnego oświadczenia, które jest zwyczajową normą w trakcie spotkań dyplomatycznych. Musiało więc być na ostro i chiński gość musiał poczuć się bardzo źle potraktowany przez polskiego gospodarza. Konsekwencje są dramatyczne. Chińczycy z dnia na dzień przekierowali niemal cały swój eksport do Europy Zachodniej drogą poprzez Kazachstan, Rosję, port w Petersburgu i port w Hamburgu. To właśnie tam trafiło owe dziewięćdziesiąt procent towarów, które było transportowane do Unii Europejskiej przez Polskę. Niech sobie Państwo jednak wyobrażą, że to się wpisuje w dużo szerszy i dłuższy łańcuch działań, ponieważ centralny port komunikacyjny, którego budowa została de facto wstrzymana przez rząd Donalda Tuska, miał być największym lotniczym hubem nie po to, żeby Polacy mogli sobie latać na cały świat, ale po to, by mogło tu lądować nawet kilkaset samolotów z chińskimi towarami na dobę. To bardzo nie podobało się Niemcom. Sytuację opisał ostatnio Berliner Zeitung, przyznając otwarcie, że budowa C P K potężnie uderzyłaby w interesy nowo otwartego lotniska w Berlinie. Tego samego, o którym kilka lat temu Rafał Trzaskowski mówił:
W ogóle nie budować centralnego portu komunikacyjnego?
Lotniczy. Ja uważam, że, ja uważam, że to jest gigantomania. Przy tym, że będziemy mieli w ciągu dwóch lat lotnisko w Berlinie.
Tymczasem C P K jest jednym z bardzo niewielu ostatnio strategicznych przedsięwzięć mogących połączyć interesy Stanów Zjednoczonych i Chin, czyli supermocarstw będących na coraz bardziej zdecydowanym kursie kolizyjnym. Wszystko dlatego, że C P K z jednej strony miał być hubem przyjmującym gigantyczne ilości towarów eksportowanych z Chin do Europy, ale z drugiej miał stanowić bazę, która w razie zagrożenia militarnego pozwalałaby wylądować w ciągu kilkudziesięciu godzin ogromnym siłom lądowym, przede wszystkim rzecz jasna Armii Stanów Zjednoczonych na terytorium naszego kraju. To dawało nam gwarancję bezpieczeństwa, ale jest jeszcze jeden aspekt, o którym trzeba pamiętać. Otóż do dwunastego września za sprawą połączeń kolejowych Polska była z punktu widzenia Chin najważniejszym punktem na europejskiej mapie gospodarczej. Gdyby powstał centralny port komunikacyjny, z punktu widzenia Pekinu bylibyśmy jeszcze ważniejsi. Stalibyśmy się chińskim oczkiem w głowie na terytorium całej Europy. A to gwarantowałoby, że Putin nigdy nas nie napadnie, ponieważ Chińczycy trzymają go na coraz krótszej smyczy. Gospodarka rosyjska, jak wiemy, nie produkuje wysoko zaawansowanych produktów przemysłowych. Eksportuje przede wszystkim surowce energetyczne. W związku z tym, że Europa w ciągu ostatnich kilku lat bardzo ograniczyła import rosyjskiego gazu, bo ropa cały czas jest ściągana w ogromnych ilościach, to też reżim Putina musi szukać nowych rynków zbytu i w naturalny sposób zwrócił się ku Chinom. Natomiast Chiny prowadzą niezwykle ekspansywną politykę na południowo-wschodnich rubieżach Rosji, a więc na Syberii, która jest już na masową skalę kolonizowana przez chińskich osadników, ale przede wszystkim tamtejszych inwestorów. Dlatego też Putin ani żaden jego następca w przewidywalnej przyszłości nie zdecydowałby się zaatakować Polski bez zgody Pekinu, a Pekin miałby interes, by chronić nasz kraj przed zakusami rosyjskiego imperializmu, postrzegając Polskę jako swoje wrota do Europy, wrota do gospodarczej ekspansji, rzecz jasna. I właśnie dlatego decyzje Tuska godzące w budowę C P K, ograniczające ten projekt, ale de facto całkowicie go hamujące, mają na celu uderzenie także w nasze bezpieczeństwo. Ja wiem, że brzmi to bardzo złowieszczo i być może wręcz niewiarygodnie, ale proszę Państwa, samodzielnie łączcie kropki, patrzcie na mapę, zobaczcie, jak niezwykle strategiczne jest położenie Polski i jak wiele moglibyśmy na nim zyskać. Zarazem jak wiele robi Tusk, by to wszystko, co możemy osiągnąć, zniweczyć i położyć u niemieckich stóp. Ale żeby nie było, że tylko atakuje Tuska, to odrobinkę go pobronię. A wszystko na kanwie sprawy Wołodymira Żurawlewa, czyli Ukraińca podejrzewanego przez Niemców o to, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wysadził biegnący po dnie Bałtyku gazociąg Nord Stream. Zdaniem Węgrów był to akt terroryzmu. W związku z tym Polska bezwzględnie powinna wydać Żurawlewa Niemcom. Dokładnie tak samo patrzy na to Donald Tusk, który, jak wczoraj mówiłem Państwu w komentarzu, zgodził się nawet, by wbrew wszelkim zasadom niemiecka prokuratura przeprowadziła sobie na terytorium Polski w mieszkaniu Żurawlewa przeszukanie i zagarnęła dowody, jakby należały do niej, jakby Polska była już tylko osiemnastym niemieckim landem.
Tusk robi wszystko, by wydać tego człowieka, mimo że oficjalnie robi dobrą minę do złej gry, mówiąc, iż przecież decydują o tym sądy. Nie, nie decydują sądy, decyduje prokuratura, podległa premierowi Donaldowi Tuskowi za sprawą prokuratora generalnego ministra Waldemara Żurka. Gdyby prokuratura nie wnioskowała o studniowy areszt, ostatecznie sąd zgodził się zamknąć Żurawlewa na czterdzieści dni, a docelowo nie wnioskowała o wydanie tego człowieka Niemcom, w ogóle nie byłoby sprawy. Rząd Donalda Tuska w związku z tym z całą pewnością realizuje i w tej kwestii niemieckie interesy, a de facto niemiecko-rosyjskie, ponieważ Żurawlew, jeżeli dopuścił się tego czynu, o który jest podejrzewany, uderzył przede wszystkim w interesy niemiecko-rosyjskie realizowane ponad głowami mieszkańców Europy Środkowo-Wschodniej. Dlatego nie mamy najmniejszych wątpliwości, że oskarżenie wysunięte przez Petera Szijjártó, węgierskiego ministra spraw zagranicznych, wobec premiera Tuska ma się nijak do rzeczywistości. Ale nie dlatego, że chroni on rzekomego terrorystę, tylko dlatego, że Żurawlew terrorystą nie jest. Tusk natomiast absolutnie go nie chroni. Chce go wydać Niemcom, chociaż mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że sądy mają jeszcze w sobie chociaż tyle niezawisłości, by w takiej sprawie potrafić postawić się władzy. Proszę Państwa o komentarze. Co sądzicie o decyzjach rządu Donalda Tuska? Czy układa się Wam to w taką całość, która ma ograbiać Polskę nie tylko z możliwości rozwojowych, osłabiać naszą wyjątkową pozycję na mapie ekonomicznej Europy, szczególnie z punktu widzenia kooperacji naszego kontynentu z Chinami, ale również uderzać w polski potencjał bezpieczeństwa, bo gdybyśmy związali się z Chinami gospodarczo, stając się tym krajem, przez który idzie lwia część eksportu państwa środka do całej Europy, bylibyśmy po prostu nietykalni dla Rosji, a zarabialibyśmy miliardy. Tylko że oczywiście to jest nie w smak Niemcom, a wiadomo, komu służy Donald Tusk. Proszę o kciuki w górę, dziękuję za to spotkanie i do zobaczenia.